Cześć! Wiesz, co jest super? To to, że mamy darmowy dostęp do Ducha Świętego. Przez 24 godziny, 7 dni w tygodniu, aż 365 dni w roku możesz poprosić o to, aby Duch Święty zstąpił na ciebie i żeby z tobą kroczył przez życie. Ale właśnie, zastanawiasz się, jak to zrobić? No to ja mam dla ciebie super ofertę, propozycję, nie do odrzucenia. A właściwie możesz odrzucić, ale nie warto, nie warto. Dlatego przyjedź na Pięćdziesiątnicę do braci TDŚ, aby narodzić się na nowo, aby doświadczyć tego, że Duch Święty stwarza ze starego coś nowego.